Jakie święto obchodzimy 26 maja?
Dzień Matki.
Dzień Matki.
A jak Państwo spędzają ten dzień?
No, na pewno rodzinnie.
Na pewno. W związku z tym, że jest Dzień Matki, no to razem z matką, przynajmniej przez kilka minut w ciągu dnia.
Jakieś prezenty? Może kolacja?
Mi się wydaje, że najlepsze to jest dobre słowo.
I jakaś pomoc, chociaż teoretycznie nie tylko w tym dniu.
Dzień Matki.
A jak pan ten dzień obchodzi?
Słucham?
Jak pan obchodzi ten dzień?
No oczywiście do matki idę z kwiatami, życzenia składam. No i tyle mi się wydaje.
Maja, a nie wiem, naprawdę, nie wiem.
Dzień Matki.
A Dzień Matki faktycznie.
Jak pani ten dzień spędza?
Znaczy ja kupuję mojej mamie kwiaty jak zwykle i w ogóle bombonierkę staram się, bo bardzo ważne święto dla mojej mamy.
O, 26 maja? Powiem szczerze, że nie wiem.
Dzień Matki.
A, Dzień Matki, no na pewno, zapomniałem, przepraszam.
W jaki sposób się u pana w rodzinie to święto spędza?
No, zawsze zanosimy kwiaty dla mamy z bratem, bo mam brata. No nie tylko, tak jakaś taka uroczystość domowa jest.
A pana zdaniem w ogóle jest ważne, żeby takie święto obchodzić?
Oczywiście, że tak.
Dlaczego?
No matka jest najważniejsza.
No, Dzień Matki.
I jak pani to święto spędza?
Jadę do swojej mamy z życzeniami, prezentami. Ona oczywiście czeka, a moje dzieci, młodsze, które mieszka z nami, robi mi prezenty, niespodzianki. Przynajmniej dotąd robiło, mam nadzieję, że dalej tak pozostanie. Starsze natomiast, które mieszka dosyć daleko, to przynajmniej przysyła mi SMS-a, albo dzwoni, albo maila, albo dwie rzeczy razem wzięte, a dopiero jak przyjedzie, no to wtedy już zbiorowo robią prezenty. Jak przyjedzie, bo czasami tak się zdarza, że przyjedzie akurat w Dzień Matki.
A tak ogólnie pani zdaniem jest ważne, aby takie święto obchodzić?
Uważam, że to jest najważniejsze święto, jakie można obchodzić.
Dlaczego?
W końcu od matki się wszystko zaczyna. Gdyby nie matka, nie byłoby nas wszystkich.
Dzień Matki.
I w jaki sposób pani obchodzą ten święto?
No, wnuki, dzieci przychodzą z kwiatami.
Przeważnie, tam jakieś ciastka.
Tak. Przyjmujemy ich ciastem, winem. Jak w rodzinie, po rodzinnym.
A zdaniem pani jest ważne, aby takie święto obchodzić?
Oczywiście, oczywiście. Jest bardzo ważne, jest to święto rodzinne, uważam. I powinno być dalej kultywowane. Bo to się spaja rodzina.
Dzień Matki.
Jak pan ten dzień spędza?
W pracy chyba. To będzie sobota, tak? To w pracy.
A zdaniem pana jest ważne, aby takie święto obchodzić?
Oczywiście.
Dlaczego?
No to jest pamięć jednak, prawda, o mamie.
Jakie święto obchodzimy 26 maja?
Nie mam pojęcia.
Dzień Matki?
Może.
A spędza pan to święto jakoś wspólnie z rodziną, z mamą?
Tak, jak najbardziej. Składam życzenia, tylko że mi siostra przypomina najczęściej, bo ja zapominam.
A czy w ogóle zdaniem pana jest ważne, aby to święto obchodzić?
Jak najbardziej.
Dlaczego?
No to tak bardziej wychodzi z szacunku do naszych rodziców. Także myślę, że takie święto no, jak najbardziej trzeba obchodzić i o nim pamiętać. Czego nie jestem przykładem. <laughs>
Dzień Matki.
A jak panie ten dzień spędzają?
No to zazwyczaj szykujemy coś dla naszej mamy. Zawsze są jakieś kwiaty, jakiś prezent, no i staram się ją gdzieś zabrać z reguły. Albo żeby ona gdzieś wyszła i sobie wypoczęła, typu zawsze jakaś kosmetyczka, to coś, bo wiadomo, no, kobiety teraz są pracujące, więc są z reguły zmęczone, więc staramy się jakoś tak spędzić ten czas, żeby ona jakoś odpoczęła.
A czy tak ogólnie zdaniem pani jest ważne, aby to święto spędzać?
Jak najbardziej.
Dlaczego?
Matkę ma się tylko jedną w życiu. Także ja uważam, że to jest jedno z najważniejszych świąt i nie rozumiem ludzi, którzy by tego święta nie spędzali.
Dzień Matki oczywiście.
A czy uważa pani, że to jest ważne, aby to święto spędzać, obchodzić?
Oczywiście.
Dlaczego?
No, to jest jedna osoba, którą powinno się cenić, wielbić. Także to święto, Dzień Matki, nie powinno zniknąć.
Dzień Mamy.
A jak pani ten dzień spędza?
A akurat w tym dniu będę w szkole, <laughs> w tym roku się tak złożyło, ale raczej w domu.
A czy zdaniem pani jest ważne, aby to święto obchodzić?
Żeby obchodzić? No myślę, że tak. Dlaczego? Ojejku, no mama jest tylko jedna.
26 maja, tak? Kurczę, trudne pytanie pani zadaje. <laughs> Szczerze mówiąc, no...
Może coś z mamą związane?
Dzień Matki, tak? No właśnie tak myślałem, tylko tak nie chciałem walnąć gafy, nie chciałem tak od razu powiedzieć.
A jak spędzacie ten dzień?
No oczywiście jest to dzień spędzany z rodzicem, z mamą, no którą mamy tylko jedną i trzeba jakoś to uczcić, no ja tam nie wiem, no na przykład tak jak ja z własnego doświadczenia, no to jakiś tam prezencik oczywiście mały, jakaś tam bombonierka, no w zależności.
Dzień Matki.
A czy zdaniem pani jest ważne, aby to święto obchodzić?
Jeszcze raz.
Czy jest ważne, aby to święto obchodzić, pani zdaniem?
Oczywiście.
Dlaczego?
Dlatego, że kobiety rodzą dzieci i coś im się należy.
Dzień Matki.
A jak pani to święto spędza?
A wychodzę za mąż. <laughs> Tak, mamy imprezę w Wincentowie. No i nasze mamy też super hucznie obejdą to święto.
A tak ogólnie pani zdaniem jest ważne, aby to święto spędzać? Ogólnie, czy jest ważne, aby to święto obchodzić?
Oczywiście, oczywiście. Jest to bardzo ważne święto, ważniejsze myślę niż Dzień Ojca, chociaż no są na równi, ale matka w życiu jest chyba taką najważniejszą osobą. Przeważnie dla kobiety, dla dziewczyny.
Oczywiście, że Dzień Mamy.
Jak panie ten dzień spędzają?
Oczywiście z naszymi mamami.
Trzeba zrobić grilla jakiegoś albo prezent mamie kupić. Na pewno z mamą.
A czy to jest ważne, aby takie święto obchodzić?
Tak, no na pewno bardzo ważne, bo jakbym była kiedyś mamą, też bym chciała, żeby moje dziecko o mnie myślało. To takie przyjemne jest uczucie.
No, Dzień Matki.
Jak pani ten dzień spędza?
O, ja już zapomniałam. W pracy najczęściej.
A czy zdaniem pani jest ważne, aby takie święto obchodzić?
No, znaczy tak.
Dlaczego?
No, <laughs> No jesteśmy mamami, także.
Dzień Matki.
Jak pani ten dzień spędza?
<laughs> Różnie. Siedzi się w domu.
Dzieci przychodzą?
<laughs> No przychodzą, a jak nie pracuję, a jak pracują, to nie.
A czy tak ogólnie pani zdaniem jest ważne, aby takie święto obchodzić?
No ja wiem, dawniej nie było, a teraz to jak dzieci przyjdą, to jest ważne, a jak nie, to samemu się siedzi.
Jakie święto obchodzimy 26 maja?
Dzień Matki?
Jak ten dzień obchodzisz zazwyczaj?
Nie wiem, jakiś kwiatek dla mamy się kupi.
A czy twoim zdaniem jest ważne, aby to święto obchodzić?
To zależy od człowieka. Jedni uważają, że to jest święto, które powinniśmy obchodzić, jedni, że nie. Tak samo jak z innymi świętami, takimi jak ostatnio coś było, nie wiem, Dzień Babci czy coś takiego, Dzień Kobiet.
Po prostu z szacunku trochę dla rodziców to powinno się takie święto obchodzić. No ze względu, wiadomo, na ten szacunek, no właśnie, no miłość do ojca, matki. Takie święta powinny być obchodzone.
Dzień Matki.
A czy pana zdaniem jest ważne, by takie święto obchodzić?
No tak, chociaż u mnie akurat nie bardzo, bo ja matki nie miałem. Znaczy miałem, tylko że umarła, gdy byłem trzyletnim chłopcem.
Nie wiem.
Dzień Matki.
Faktycznie.
A jak pani ten dzień spędza?
No to na przykład kupuję mamie kwiatki, róże, sprzątam bardzo dokładnie dom. Na przykład mogę przygotować jakiś deser, jakieś lody. Często spędzamy wieczory z rodziną, że siedzimy, oglądamy telewizję, nie wiem, spacerujemy, jak jest bardzo ładna pogoda. Właśnie.
Zielone Świątki. Tak?
A coś z mamą związane?
A, Dzień Matki, oczywiście.
A jak pani to święto spędza?
No różnie, bo ja pracuję w dni świąteczne, także mogę i pracować.
A czy pani zdaniem jest ważne, aby to święto obchodzić?
O tak.
Dlaczego?
No, bo matka zawsze jest taka, powinna być dowartościowana i poszanowana.
No nie wiem. Aha, Dzień Matki, no tak, zapomniałem.
Jak ten dzień spędzasz?
Myślę, że będzie to normalny dzień. Może jakiś prezent dla mamy. No poza tym raczej z rodziną.
26 maja.
Ale w jaki sposób pani to święto spędza?
No ja jako babcia <laughs> normalnie. Wnuki codziennie odbieram z przedszkola. Także nie robię żadnych imprez, absolutnie.
A czy w ogóle jest zdaniem pani ważne, aby to święto obchodzić?
No dla wnuków ona chyba najbardziej, chociaż nie jestem matką. A dla dzieci no również, bo troje mam. Dwie córki i syna. Syn najstarszy.
No w tym roku pierwszy raz zostałam mamą, więc może jakoś wyjątkowo, nie mam pojęcia.
A czy pani zdaniem jest ważne, żeby takie święto obchodzić?
Oczywiście, zawsze każdej mamie jest przyjemnie.